Z makijażem. Um, tak co mi przyjdzie do głowy, albo i nie.
Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na kolejnym filmiku na moim kanale Beauty sześćdziesiąt plus. Ja jestem Marga i prowadzę ten kanał dla pań w eleganckim wieku. Moim przed sześćdziesiątką, po sześćdziesiątce. Ja w, <clears throat> w sierpniu skończę sześćdziesiąt pięć lat i nie będę miała zamiaru oczywiście tego kanału zostawić, bo <clears throat> trzeba będzie dalej walczyć <laughs> o to, żeby ładnie wyglądać, moi drodzy, bo kanał ten jest właśnie dla pań w eleganckim wieku, które wiedzą, po co jest makijaż, które potrafią go użyć, które chcą się czegoś nauczyć, tak jak ja się ciągle czegoś uczę. I mam nadzieję, że nie tylko panie w eleganckim wieku ten kanał oglądają i zasubskrybowały. Dziękuję na początek za wasze subskrypcje, za wasze komentarze, za to, że jesteście. Nowych witam gorąco i proszę bardzo, przed zasubskrybowaniem tego kanału obejrzyjcie sobie dwa, trzy filmiki. Jeżeli stwierdzicie, że tak, ten kanał będziecie oglądać, to wtedy dopiero ym, włączę subskrypcję. Tak, tak jest dla mnie lepiej psychicznie, powiem Wam, kochani. Z czym do Was dzisiaj przychodzę? Ano przychodzę do Was z, ma- z makijażem paletki AnKnook. Postaram się ten eleganckim makijażem, o, w ten sposób, eleganckim, wielo, wielo, jak to powiedzieć, postaram się użyć sporo kolorów, jak tylko się da i no mam nadzieję, że wyjdzie to makijaż, który będzie się i Wam, i mnie podobał, kochani. A zatem zaczynamy. Na twarzy, kochani, mam już, widzicie, zrobione brwi. Mam już podkład, to jest B B krem z tej firmy. I pod oczami mam ten, ten C C krem i ten C C krem z y, koreańskie. Poza tym na twarzy mam też już zagruntowany ten krem y, tym z Bell, co mi tak widzę dał całkiem <laughs> opal, taką no, opaloną jakby twarz. Ja nie jestem, kochani, zwolennikiem opalania, bo to tylko zmarszczki przynosi, a nie samo opalaczy. Mnie się biała skóra podoba, jasna, atłasowa y, skóra mnie się podoba taka ten, ale tutaj też nie mam problemu z tym, że sobie, że to ładnie przyciemniło. Przynajmniej wiem, jak to teraz może działać. A zatem, kochani, Bierzemy sobie ten fiolecik i oj, to wyprostujemy co nieco i sobie tu, kochani, go dajemy. Ten jasny fiolecik, aż się nie zrobi ciemniejszy, będziemy, będziemy sobie to, go tak dawać. O, moi kochani, teraz czekajcie, ja chyba powinnam jeszcze przy... O, i tak będzie dobrze. Będzie nawet bardzo dobrze. O, sobie go tutaj to załamanie i trochę do góry. Tak sobie go długo, długo blendujemy, moi drodzy, bo on, co jest naj, największą, um, co, jaki makijaż jest najbardziej trwały, naj, najładniejszy? Wyblendowany. O, to wam mówię ja, makijażystka bez dyplomu. No? Może kiedyś tam się do tego e, przejadę do tej stolicy Polski i zrobię sobie jakiś dyplom, wtedy będę już makijażystka z dyplomem. A na razie to sobie maluję to i, i ten. O. Paletka AnKnook jest rewelacyjna, chociażby z tego powodu, bo ma, ym, bo ma, moi drodzy, biały i czarny cień. I to jest dla mnie, kochani, rewelacja. Po prostu re, rewelacja. To staram się tak najciemniej wstawić, o, mniej więcej. No. To jest paletka, która... Y, każda paletka, każda absolutnie powinna mieć, powinno być tyle y, no, y, zaprogramowania i tyle, i tyle możliwości, żeby ten czarny z białym po prostu y, tam gdzieś wsadzić. Bo no, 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 ja osobiście niczym innym nie, nie podkreślę sobie właśnie pod brwiami, jak tylko czarnym, nie? Czarnym, no, jak białym, no. A też jest fajny, co ja robię, patrz, gadam w białym i działam w białym, to ma być fioletowy. I mówię, biały można z różnym zmieszać, biały można odciąć sobie kawałeczek ym, palca. <laughs> No coś, czy dostaje lekkiego świra, że tak powiem. No oj, za, nie, za ten, muszę lustro to przesunąć, ja tu za, za, za nisko trzymam ryjek, no, żeby wam pokazać, do czego to służy. Wszystko. To jest, widzicie, ta skóra jest już taka ble, wiotka, już taka Już taka ble. No i nic na to nie poradzisz, człowieku. Bo młodszym nie będziesz, ale trzeba po prostu znaleźć sposoby, żeby to wyglądało ładnie, yy, nie było na za ciężko na tym oku, nie byłoby jakieś takie, no, które się nie podoba, nie? W ten sposób innym, że niby się sobie ty podobasz. Słuchajcie, jedno jest pewne, na bank, że ym, kroki makijażowe można sobie, kochani, yy, zmieniać, czy, czy jakoś tak yy, inny krok, czy, czy właśnie, yy, nie wiem, jak to wytłumaczyć. Ech, jak to wytłumaczyć? Że są, że makijaż, tak jak każde rzemiosło, jest rzemiosłem. <laughs> Jak budujesz stół, no to robisz tak, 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 tak po kolei. Jak budujesz szafę, tak, tak, tak. Jak robisz makijaż, też robić tak, tak, tak. Z tym, że to nie musi być po kolei, bo może być zaczynane od przodu, od tyłu i tak dalej. Ale jak ktoś chce zniwelować opadającą powiekę, to tylko jest jedyny sposób na to. Po prostu zrobić sobie drugą powiekę. I tyle. I nie ma, nie, nie ma innych po prostu, nie ma innych. Ta powieka musi wyglądać i musi być, nie? Nie takie jakieś, nie wiem, be, bele co, albo, albo ten, nie? Musi wyglądać i musi być, moi kochani. Tak to jest. No, taka jest mądra, nie? Biały i rozprowadzamy, kochani, ten biały na dół, do góry, po całej powierzchni wolnej, e, aż do tego fioletu, co tu jest. Tak robimy. I oczywiście co? No co? Mm, blendujemy, blendujemy, blendujemy. No i tyle. Makijaż, makijażowywaniem się. Wiecie, naprawdę jakbym chciała mieć, chciałabym mieć chociaż przez trzy dni gładkie powieki, takie jak była młoda. Jezu, ja bym tutaj siedziała i produkowała, aż, aż by mi oczy spuchły, powiem wam. Tak, bym, tak, tak by mi się działo. Naprawdę. To piękne, jasne, białe powieki. Białe. Piękne, jasne, białe powieki. No. <laughs> Proste powieki, jakie mają dziewczyny, to normalnie. Aż żal ściska, że człowiek nie urodzi, nie urodzi się wtedy, kiedy trzeba. No. Taka jest prawda, bo co tutaj dużo ukrywać. W tej chwili w Polsce jest masa firm, ale naprawdę masa firm ym, y, kosmetycznych, nie? To jest po prostu wow, nie?
I kobiety poza tym polskie wiedzą, po co mają, nie? Że, no. Po co są kosmetyki, cienie, żeby się ładnie umalować, prawda? Żeby nie wyglądać jak, jak klaun, jak tutaj. Niektóre nawet kanały prowadzą, no i tragedia. Och, zawsze były eleganckie polskie kobiety. Chociaż ostatnio, wiecie, czasy takie, że z jednego etatu na drugi, no to teraz ten niebieski, nie? I go tu sobie dajemy, o. Tak, tak sobie tu go daję. No i a co wy oglądacie oprócz jeszcze makijażowych tych na YouTubie? Przecież jest tego pełno. Ja oglądam kanały kryminalne. Mam swoje ulubione. No, oczywiście. Jak jakiś nowy dojdzie, to ten, wiecie. I, i powiem wam, że, że nawet jak inny kanał zrobi, oj, no, zrobi ten sam temat, to ja oglądam, bo, bo to jest innego punktu widzenia, inaczej interpretowany, inaczej przekazany, bo to są przeważnie jakieś takie zbrodnie, które zaistniały i tak dalej, nie? I, i ten, i przekazany po prostu, Kil, w kilku właśnie y, tego samego tematu wysłucham i jest super, no. Jestem zadowolona z życia i podziwiam te dziewczyny, bo one naprawdę jest ciężka praca. To jest ciężka praca i jak na moje oko mają za mało, yy, za mało ludzi tam do nich chodzi. No, jak tu jest, żeby już niczego nie zrobić yy, źle, prawda? Także ja jestem straszną fanką tego. Yy, mam swoich oczywiście ulubionych yy, kanałowców. Jest taki jeden kanał, fajnie prowadzi to facet, ale kuźwa, głos. Głos. Po prostu głos robi dużo, fajnie zapracowane, fajnie to. Niestety zrezygnowałem się więcej na tego niego, w głos mnie denerwował, aniżeli bym się nasłuchała tych historii, które tam on opowiadał, nie? Nie będę się męczyć. To jest tak jak z książką. Kiedyś, kiedyś po prostu musiałam te, tak jedną albo drugą książkę skończyć, bo nawet jak się ciągła, jak, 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 jak straszliwie, a teraz nie. To niech sobie tam robią co chcą, ja tego nie będę się tym pałować i, i wiecie, i, No, czytać, kiedy, kiedy tego się nie da czytać, nie? No. To, że wiecie, człowiek jak jest stary, <laughs> im starszy, tym bardziej ceni swój czas, takie mam wrażenie. I tym bardziej chce być z tym czasem, jak najwięcej mieć go dla siebie, dla, dla przyjemności jeszcze, które na tym świecie zostały i jeszcze na niego czekają, bo każdy, w każdym wieku ma się przyjemności, których się, no, których się nie przeżyło, albo chciałoby się jeszcze raz przeżyć. Najpierw wiecie co, pieniądze, najpierw to wiecie, albo za mało pieniędzy, albo za mało czasu miał na te, na te rzeczy, a teraz jak im starszy, tym bardziej, kochani, docenia to, co, to, co wokół niego, nie? To, co wokół niego, jak jeszcze może, jak jest zdrowy na tyle, nie? No to wtedy nie ma problemu. Robi to, co lubi i to, co chciał zawsze robić i o czym marzył. No. Tak, takie mam wrażenie, że tak powinno być, nie? W miarę możliwości. Niektórzy mają taką emeryturę, że wiecie, kot napłakał i się cieszą, że przeżyją z jednego do drugiego, nie? Miesiąca. To już tam, i żeby nie było, ja nie mówię o Polsce, ja mówię o Niemczech, bo tutaj tak jest. Ludzie pracują całe życie, utrzymują to państwo, a w rezultacie dostają tyle tej emerytury, co kot napłakał i jeszcze to państwo musi im, moi drodzy, pomagać. No. Tak, taka jest prawda, ja nie mówię, ja nie, nie żartuję. Tak, tak jest w tym kraju. Yy, wiecie, zapewne, tak jak i w Polsce jest, no moi drodzy, tak, taka jest prawda. Dobra, okej, tu przyjechali. No i teraz bierzemy z tego beżu, tego toperka. Wiecie co, jednak prawą ręką, ja nie wiem, co ja z tą lewą ręką, co, co mi odbiło. Przebierzemy sobie go tu, no, pod, rozświecamy sobie po prostu to pod okiem, pod okiem na, na powiece. Roz, rozświecamy sobie, bo to jest, on rozświe, roz, rozświeca, roz, rozjaśnia, to jest taki czary mary, wiecie? Nie taki haniowy, silny, tylko właśnie taki ostrożny. Bardzo mi się podoba, wiecie. Idola się chwali we wszystkim, nie? Chociaż ja wam powiem, że um, są utwory Die Toten Hosen, których nie słucham, bo są głupie. A zresztą oni tego już też nie puszczają, bo byli głupi i to puszczali. No. Jakiś taki tekst zapodali, że nawet jest gdzieś w tym, że o kobietach tego świata. I teraz biorę sobie tym złotym tutaj nakładam se. Se nakładam tak mniej więcej na, na środek oka. No. A poza tym to mówię, To jest, wiecie, takie um, normalne dla mnie, najnormalniejsze i takie, to jest takie, mm, jakby to powiedzieć, z łezką w oku, takie romantyczne, że na przykład ktoś kiedyś był fanem, tak jak ja w osiemdziesiątym czwartym, tak chyba? Tak, chyba jakoś tak. Usłyszałam pierwszy utwór Die Toten Hosen i normalnie szczena mi opadła, jeszcze języka nie znałam, nie? I, i, i później i ja, oni tak byli w moim wieku mniej więcej, jak, jak założyli zespół w osiemdziesiątym drugim roku. I powiem wam, że ja się z nimi starzałam. I to jest takie właśnie takie, no mówię, takie namiętne, taka namiętne, no nie wiem jak, nie wiem jak to nazwać, nie? Że ja się z nimi, moi drodzy, starzałam i, i widzę, bo już wszyscy po sześćdziesiątkę pokończyli, jak ich czas, nie? Alkohol wypity i tak dalej, ale widzisz, kochani, kochana jednego, na przykład i oni już teraz tak koncert, koncertów po koncercie nie robią. Zostawiają sobie dwa, trzy dni, ale na koncercie dają nadal z siebie wszystko, jakby mieli, moi drodzy, dwadzieścia kilka lat. Bo to czterdzieści lat temu, nie? I to jest, wiecie, e, takie, takie fajne, nie? Ja w ogóle muzycznie to się w rozwoju y, zatrzymałam totalnie, bo uważam, że po dziewięćdziesiątych, dziewięćdziesiąte lata, drugi, trzeci, czwarty, już nic nowego nie stworzono, jakieś Majkę Bubla jakiegoś czy, czy innego kwiczenia, to niestety od kwiczenia byli, byli Bee Gees, nie? Teraz to jest takie, <laughs> no. <laughs> Tym. Się zaparłam robić samym y, Sigmą. I teraz mom. Dobra, robimy. Póki jeszcze nie zastyk. No, tyle jest ułatwień teraz w tym makijażu, żeby nawet się nam nie śniło o tym, nie? No ja mówię, jedyną dla mnie pociechą jest to, że moi mili muzycznie to jest nasze pokolenie po prostu do przodu bardzo, nie? Bo wszystko, co było najpiękniejsze i najlepsze, już zostało stworzone. Nie? Już zostało stworzone, moi kochani, i no, To, co teraz uważają za muzykę, no to to jest śmiech i, i, i cudze małpy. <laughs> Nie, to jest śmiech na sali. Śmiech na sali, bo trendy idą jakieś takie, wiecie, no na czymś trzeba zarabiać, nie? A że już wszyscy wszystko stworzyli, no to kurczę, bida, panie, wiecie. Jakiś tam koreański pop albo jakaś inna, to wiecie, to będzie minuta osiem i już potem wszystkie. A to powiem wam, na moje oko wartości rozrywko-, wartości rozrywkowych, poza wartościami rozrywkowymi, nic nie ma dla przyjemności, czegoś takiego się nie słucha, tylko jakiejś y, disco muzyki się chodziło na dyskotekę i na tej dyskotece, kochani, człowiek tam szalał, nie? Według przy Bee Geesach y, czy innych tego, tego typu, y, nie? Jak ABBA czy, czy coś w tym stylu. Ale przyznać i trzeba, i tak jest, że te wszystkie zespoły, Bee Gees, Boney M, ABBA, zapisały się już na kartach historii muzycznej i wiecie, jakieś nowe trendy, które wychodzą, to jest... Ja nie zapomnę do końca życia, jak mi y, y, sąsiadka, ona słuchała tego, y, nie rap, nie wiem, no. I, i była, proszę ja was, jaka fajna ta piosenka. To były covery, przeróbki, to była przeróbka Stinga, nie? Ja do niej mówię, a wiesz, to, wiesz kto to jest Sting? Kto to był? No to ten niebieski biorę teraz, tak pod, pod wszystkim. To to był Sting? Nie. A wiesz, to to było Police? Nie. No to właśnie mówię, to jest Stinga piosenka, której tak słuchasz i tak się zachwycasz nią, nie? Zobacz sobie, mówię, w encyklopedii, wiesz, internetu nie było. Mówię, no już działa, czym się zachwycasz, nie? No, no śmichu warte, nie? Śmichu warte, powiem wam. Także tak to wygląda w, w historii muzyki. <laughs> Wszystko, że już każda nuta została napisana, kochani. Każda nuta została napisana, wyśpiewana i wygrana. Także to, co teraz ten, to ja stanęłam, mówię wam, muzycznie w, w, no, Początki dziewięćdziesiątych lat. Tak stanęłam muzycznie, moi drodzy. I wszystko, co jest potem, to, to już było, wiecie, to już było nic. Czego już się ja mówię. Dzięki trójce na przykład miałam mm, nagraną całą dyskografię Pink, Pink Floyd. To akurat chyba się to był osiemdziesiąty drugi? No, pierwszy. Kochani moi, oto makijaż. Makijaż, poza tym makijaż wykonałam y, pędzelkami z Sigmy i eyeliner, ten, y, kreskę też y, z Sigmy, bo z nimi AnKnook współpracuję, kochani. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, mam nadzieję, że makijaż Wam się podoba, mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Mam nadzieję na dużo komentarzy i dużo łapek w górę. Mam nadzieję na dużo subskrybentów, którzy przemyśleli, że chcą być ze mną. Tak. Tak, niech się stanie. <laughs> Kochani moi, dziękuję Wam, że jesteście, że kciukacie, że komentujecie. I co? Widzimy się już całkiem niedługo na następnym filmiku. Pa, pa. Mua. Mua.